Cześć kochana, na makijaż ślubny?
Tak.
No, to zapraszam. No to czas na kreski.
Ale po co pani ten widelec?
No jak to po co? Żeby kreski tutaj tak ładnie namalować.
Ale on jest brudny.
A była sobie dziaba obiadu. <laughs> Miałam se chrupnęłam. Mm. No to, który, kochana, to jest twój ślub? Opowiadaj.
No jak to który? No pierwszy.
No wiesz, kochana, jakby nie wyszło, to nie załamywać się. Do trzech razy sztuka, jak to się mówi, nie? Podkładzik, tylko zblendujemy oczywiście.
A da mi trochę pani tej pomadki, żebym sobie poprawiła w razie czego na weselu?
Coś wykombinuję. <laughs> Wiesz co, kochana, bo to po jakimś kremie było. A już ci tutaj naszykuję pomadki troszeczkę. Tylko że to, kochana, będzie kosztowało. Za pudełeczko i za pomadkę. Więc sobie tam doliczę tam z 20 zł. Kurczę, ciężko się nabiera. Widzisz, jakie, kochana, poświęcenie? Brewki. I gotowe! <gasps> O Boże!
O, wzruszyła się pani.
Co? Nie! Czemu ja mam dwie różne brwi?
Kochana, no ale pamiętaj, że brwi to siostry, a nie bliźniaczki.